Kiedy narcyz zauważa, że już mu nie wierzysz, nie dochodzi do żadnego wybuchu, nie ma sceny, nie ma konfrontacji, nie ma dramatycznej rozmowy, po której wszystko nagle staje się jasne. Właśnie dlatego ten moment jest tak trudny do uchwycenia i tak niebezpieczny. Z zewnątrz wygląda, jakby nic się nie zmieniło, ale wewnątrz relacji zaczyna się proces, którego większość kobiet nie potrafi od razu nazwać. Jeśli po tym, jak przestałaś mu wierzyć, poczułaś chłód, napięcie albo wrażenie, że coś niewidzialnego zawisło między wami, to nie jest przypadek. Często pierwszym sygnałem nie są jego słowa, ale spojrzenie. Nie ma w nim już tej samej bezradności, tego cichego zagubienia, które wcześniej wzbudzało w tobie współczucie. Zamiast tego pojawia się coś trudniejszego do opisania, jakby patrzył na ciebie dłużej niż zwykle. Jakby nie słuchał już tylko tego, co mówisz, ale sprawdzał, ile widzisz. Jakby próbował zrozumieć nie twoje zdania, lecz twoją świadomość. Wiele kobiet mówi później, że był to moment subtelnego pęknięcia. Nic się nie wydarzyło, a jednak wszystko zaczęło wyglądać inaczej. Na początku bardzo łatwo uznać to za własną wyobraźnię. Myślisz, że może przesadzasz, że jesteś bardziej czujna, bo coś w tobie się zmieniło. I w pewnym sensie to prawda. Coś się zmieniło, ale nie tylko w tobie. Zmieniło się także w nim. Narcyz ukryty bardzo szybko wyczuwa moment, w którym przestajesz reagować tak jak wcześniej. Kiedy współczucie nie pojawia się automatycznie, kiedy nie tłumaczysz już jego zachowań w myślach, kiedy nie łapiesz się na tym, że usprawiedliwiasz go przed samą sobą. Wiele kobiet wierzy, że moment przebudzenia przyniesie ulgę, że zobaczenie prawdy oznacza koniec napięcia, że skoro już wiesz, z kim masz do czynienia, najgorsze jest za tobą. To bardzo ludzka myśl i bardzo myląca. Dla narcyza ten moment nie jest końcem, jest sygnałem alarmowym, cichym, ale jednoznacznym. On nie odbiera twojego przebudzenia jako twojej siły. Odbiera je jako utratę kontroli. A utrata kontroli jest dla niego czymś znacznie bardziej przerażającym niż konflikt. Dopóki wierzysz, dopóki masz wątpliwości, dopóki wahasz się między empatią a niepokojem, system działa. W chwili, gdy twoja wiara się kończy, coś w tym systemie zaczyna się chwiać. I właśnie wtedy on zaczyna zachowywać się inaczej. Nie w sposób gwałtowny, nie od razu. Zmiana pojawia się w drobnych przesunięciach, w ciszy, która przestaje być neutralna, w odpowiedziach, które są poprawne, ale pozbawione ciepła, w uważności, która nie służy już zrozumieniu, lecz ocenie. Możesz zauważyć, że zaczyna zadawać pytania, które wcześniej go nie interesowały, albo że wraca do rozmów sprzed dni czy tygodni, analizując je na nowo.
Pyta o coś pozornie niewinnego, ale ton jego głosu sprawia, że czujesz się, jakbyś była sprawdzana. To nie jest ciekawość ani troska. To próba ustalenia, ile widzisz i jak daleko sięga twoja świadomość. Na tym etapie wiele kobiet zaczyna odczuwać niepokój, którego nie potrafią jeszcze nazwać. Pojawia się w tobie myśl, że coś jest nie tak, ale brakuje dowodów. I właśnie na to on liczy. Dopóki nie masz dowodów, łatwo podważyć własne odczucia. Dopóki nie potrafisz ubrać tego w słowa, łatwo wmówić sobie, że to stres albo zmęczenie. Narcyz ukryty nie reaguje na twoją zmianę emocjonalnie. On reaguje strategicznie. Ale na tym etapie strategia jest jeszcze bardzo subtelna. To faza obserwacji, testowania i sprawdzania. On patrzy, czy twoja niewiara jest chwilowa, czy trwała, czy to tylko gorszy dzień, czy początek czegoś, czego nie da się cofnąć. I im bardziej jesteś spokojna, im mniej się tłumaczysz, im rzadziej wchodzisz w dawną rolę, tym wyraźniejszy staje się jego wewnętrzny niepokój. Możesz mieć wrażenie, że nagle stał się chłodniejszy, albo przeciwnie, nienaturalnie uprzejmy. To dwie strony tego samego mechanizmu. Chłód ma cię wytrącić z równowagi. Sztuczna dobroć ma sprawdzić, czy da się cię jeszcze wciągnąć z powrotem w znany schemat. Wiele kobiet opisuje ten etap jako moment, w którym relacja zaczyna przypominać pole minowe. Nic jawnie złego się nie dzieje, a jednak każda rozmowa jest napięta. Każde słowo waży więcej niż wcześniej. Każda cisza trwa zbyt długo. To uczucie nie bierze się znikąd. To reakcja na to, że druga osoba przestała być przewidywalna. Nie dlatego, że się zmieniła, ale dlatego, że przestała wierzyć w iluzję. Narcyz bardzo szybko orientuje się, że twoja zmiana nie polega na buncie. Ty nie krzyczysz, nie atakujesz, nie stawiasz ultimatum. Ty po prostu patrzysz inaczej. A dla niego to jest najgorsze. Z gniewem można walczyć, emocjami można manipulować, ale z trzeźwym spojrzeniem nie da się negocjować. W tym momencie zaczyna się cicha reorganizacja. On wciąż jest obecny, wciąż mówi podobne rzeczy, ale w jego głowie zmienia się narracja. Ty przestajesz być osobą, którą trzeba chronić. Zaczynasz być osobą, która widzi zbyt dużo, a to w jego świecie oznacza zagrożenie. Możesz zauważyć, że twoje granice zaczynają go drażnić, nie dlatego, że są nowe, ale dlatego, że stoją na drodze do odzyskania kontroli. Każde spokojne nie staje się sygnałem, że coś wymyka się spod jego wpływu. Ten etap jest szczególnie zdradliwy, bo z zewnątrz wszystko może wyglądać normalnie. Dla innych on wciąż jest tą samą osobą, spokojną, wrażliwą, cichą. To, co się zmienia, dzieje się tylko między wami. I właśnie dlatego tak trudno jest to komukolwiek wytłumaczyć. Jak opisać coś, co bardziej czuć niż widać? Jak nazwać atmosferę, która gęstnieje bez konkretnej przyczyny? Jeśli jesteś w tym miejscu, możesz czuć narastający niepokój bez wyraźnego powodu.
Możesz analizować rozmowy, gesty i spojrzenia. Możesz mieć wrażenie, że coś się zbliża, choć nie wiesz jeszcze co. To nie jest nadwrażliwość. To reakcja na zmianę dynamiki, którą on bardzo dobrze rozumie. I choć na tym etapie jeszcze nic jawnego się nie wydarzyło, mechanizm już ruszył. A to, co zaczyna się w ciszy, bardzo rzadko kończy się w ciszy. Kiedy narcyz zaczyna rozumieć, że twoja zmiana nie jest chwilowa, jego wewnętrzny niepokój przestaje być bierny. To już nie jest faza samej obserwacji. To moment, w którym napięcie zaczyna przybierać kierunek. On wciąż może wydawać się spokojny, opanowany, nawet obojętny, ale pod tą powierzchnią zachodzi proces, którego celem jest jedno – odzyskanie kontroli albo przygotowanie się na jej utratę w sposób, który nie zagrozi jego obrazowi. I właśnie dlatego ten etap jest tak trudny do rozpoznania, a jednocześnie tak obciążający dla kobiety, która już widzi, ale jeszcze nie ma pełnego obrazu. W tym momencie relacja przestaje być przestrzenią wymiany, a zaczyna przypominać układ sił. Ty to czujesz, nawet jeśli nie potrafisz jeszcze tego nazwać. Rozmowy stają się inne. Słowa są podobne, ale intencja jakby przesunięta. Pojawia się wrażenie, że każde zdanie jest sprawdzane, każde milczenie analizowane, każda reakcja zapamiętywana. On nie reaguje spontanicznie. On reaguje kalkulacyjnie. I im bardziej jesteś spokojna, im mniej dajesz się wciągnąć w dawną dynamikę, tym bardziej jego zachowanie zaczyna się systematyzować. Możesz zauważyć, że zaczyna wracać do tematów, które wydawały się zamknięte. Przypomina stare rozmowy, dawne sytuacje, wypowiedzi sprzed miesięcy. Robi to w sposób pozornie neutralny, jakby tylko chciał coś wyjaśnić albo zrozumieć. Ale ty czujesz, że to nie jest rozmowa. To jest budowanie narracji, zbieranie elementów, które w jego głowie mają potwierdzić nową wersję wydarzeń. W tej wersji ty nie jesteś już osobą, która zobaczyła prawdę. Jesteś osobą, która się zmieniła, ochłodziła, oddaliła, a może nawet zraniła. Właśnie tutaj zaczyna się cicha inwersja ról. To moment, w którym wiele kobiet traci grunt pod nogami, bo coś, co jeszcze niedawno było oczywiste, zaczyna być kwestionowane. Ty zaczynasz czuć się winna za dystans, który jest naturalną reakcją na świadomość. On natomiast zaczyna widzieć siebie jako kogoś, kto został odsunięty, niezrozumiany, być może niesprawiedliwie oceniony. Ta zmiana nie musi być wypowiedziana na głos. Ona dzieje się w tonie, w spojrzeniu, w drobnych sugestiach, które zostają z tobą na długo po rozmowie. W tym etapie często pojawia się dystans karzący.
Cisza, która nie jest przypadkowa, opóźnione odpowiedzi, znikanie bez wyjaśnienia, chłodna uprzejmość. Wszystko to ma jeden cel – wywołać w tobie niepewność, sprawić, żebyś zaczęła się zastanawiać, czy nie przesadziłaś, czy twoja trzeźwość nie była zbyt radykalna, czy to ty nie jesteś problemem. To bardzo skuteczna strategia, bo działa na poziomie emocjonalnym, a nie logicznym. I nawet jeśli rozumiesz mechanizm, twoje ciało może reagować napięciem, lękiem, potrzebą przywrócenia równowagi. Jednocześnie narcyz zaczyna coraz uważniej kontrolować to, co dzieje się na zewnątrz. Zaczyna pilnować wizerunku. Może być wyjątkowo uprzejmy wobec innych, zaangażowany, pomocny, ciepły. Kontrast między tym, co widzą inni, a tym, czego doświadczasz ty, staje się coraz ostrzejszy. I właśnie ten kontrast jest jednym z najtrudniejszych elementów tego etapu, bo kiedy nikt nie widzi problemu, bardzo łatwo zacząć wątpić w siebie. Bardzo łatwo pomyśleć, że może naprawdę przesadzasz. Narcyz nie potrzebuje otwartego konfliktu, by odzyskać przewagę. Wystarczy mu, że zasieje w tobie wątpliwość. Każde twoje spokojne zachowanie może zostać zinterpretowane jako chłód, każda granica jako atak, każde wycofanie jako brak empatii. To paradoks, w którym im bardziej jesteś stabilna, tym bardziej on może przedstawiać cię jako problem. I właśnie dlatego wiele kobiet na tym etapie czuje się wyczerpanych, mimo że nie dzieje się nic spektakularnego. W jego myślach coraz wyraźniej pojawia się potrzeba zabezpieczenia siebie. Skoro już nie wierzysz, możesz mówić. Skoro widzisz, możesz nazwać. Ta świadomość wywołuje kolejną falę czujności. On zaczyna obserwować nie tylko ciebie, ale także twoje relacje z innymi. Zwraca uwagę na to, co mówisz, komu mówisz i w jaki sposób. Może subtelnie podważać twoje intencje, sugerować, że jesteś zbyt wrażliwa, zbyt podejrzliwa, zbyt zdystansowana. To sposób na przygotowanie gruntu pod ewentualne przyszłe narracje. Ty natomiast możesz zauważyć, że coraz częściej milkniesz. Nie dlatego, że nie masz nic do powiedzenia, ale dlatego, że każda rozmowa wydaje się potencjalnie ryzykowna. Zaczynasz ważyć słowa, analizować reakcje, przewidywać konsekwencje. To stan ciągłej czujności, który powoli wyczerpuje twoje zasoby. I choć z zewnątrz możesz wyglądać spokojnie, w środku narasta zmęczenie. To nie jest słabość. To naturalna reakcja na długotrwałe napięcie. Narcyz na tym etapie przestaje reagować na relacje, a zaczyna reagować na zagrożenie. Jego zachowanie staje się powtarzalne. Te same schematy ciszy, te same pytania, te same drobne prowokacje. To znak, że działa według wewnętrznego planu, nawet jeśli plan nie jest jeszcze w pełni uświadomiony.
Najważniejsze jest dla niego odzyskanie poczucia kontroli nad sytuacją. A jeśli nie da się tego zrobić poprzez bliskość, zaczyna się robić to poprzez dystans i narrację. W tym momencie wiele kobiet zaczyna czuć, że relacja weszła w nową fazę, w której zasady są niejasne. To już nie jest chaos, ale też jeszcze nie jest otwarta eskalacja. To zawieszenie, w którym napięcie rośnie, bo nie wiesz, czego się spodziewać. Każde jego zachowanie może mieć drugie dno. Każda zmiana tonu może być sygnałem. I to właśnie ta nieprzewidywalność sprawia, że ten etap jest tak wyczerpujący emocjonalnie. Ważne jest zrozumienie, że to, co się dzieje, nie jest wynikiem twojego zachowania. To reakcja na fakt, że przestałaś pełnić rolę, która była dla niego wygodna. Twoja trzeźwość zaburzyła system, w którym on czuł się bezpiecznie. I system ten próbuje się teraz przeorganizować. Nie po to, by przywrócić równowagę dla was obojga, ale po to, by zabezpieczyć jego obraz i jego wpływ. Im dłużej pozostajesz spokojna i konsekwentna, tym bardziej on zaczyna rozumieć, że nie chodzi o chwilowy dystans. I właśnie wtedy napięcie zaczyna zmieniać charakter. Staje się bardziej skoncentrowane, bardziej celowe. To już nie jest tylko reagowanie na twoją zmianę. To przygotowanie do kolejnego kroku. Kroku, który dla wielu kobiet okazuje się momentem przełomowym, bo wtedy maska zaczyna się przesuwać jeszcze bardziej. Na tym etapie bardzo wiele dzieje się pod powierzchnią. Ty możesz czuć, że coś się zbliża, ale nie wiesz jeszcze co. On natomiast czuje, że czas biernej obserwacji się kończy i choć nadal może udawać spokój, w jego zachowaniu coraz częściej pojawiają się drobne sygnały napięcia, których wcześniej nie było. To nie są jeszcze jawne ataki. To są zapowiedzi. Jeśli jesteś w tym miejscu, możesz mieć wrażenie, że stoisz na granicy czegoś nowego, ale niepokojącego. Jakby relacja wstrzymała oddech. To bardzo trafne odczucie, bo właśnie tutaj kończy się etap ciszy, a zaczyna etap działania. I to, co wydarzy się dalej, będzie bezpośrednią konsekwencją tej cichej, wewnętrznej reorganizacji. Jeśli dotarłaś do tego momentu, to znaczy, że coś w tobie już się ustabilizowało, nawet jeśli nadal czujesz napięcie. To bardzo ważne, by to nazwać. Nie dlatego, że wszystko stało się łatwe, ale dlatego, że przestałaś ignorować to, co widzisz. W relacjach z narcyzem ukrytym największym przełomem nie jest kłótnia ani odejście. Największym przełomem jest chwila, w której przestajesz wierzyć w historię, którą ktoś opowiadał ci przez długi czas. I ta zmiana, choć cicha, zmienia wszystko. To, co dzieje się teraz w tobie, nie jest chaosem ani słabością. Jest reakcją na zmianę układu sił.
Kiedy przestałaś wierzyć, zmieniła się dynamika relacji. A każda zmiana dynamiki niesie ze sobą napięcie. To napięcie nie jest dowodem na to, że zrobiłaś coś złego. Jest dowodem na to, że system, w którym funkcjonowałaś, przestał działać. System, który opierał się na twojej empatii, twoich wątpliwościach i twojej gotowości do tłumaczenia cudzych zachowań, zawsze reaguje, gdy ta podstawa znika. Wiele kobiet w tym miejscu zaczyna zastanawiać się, czy nie stały się zimne, obojętne albo zbyt zdystansowane. To bardzo częsta myśl i bardzo myląca. To nie ty straciłaś emocje, to ty przestałaś oddawać je bezwarunkowo. Jest ogromna różnica między zamknięciem się a odzyskaniem trzeźwości. Jedno jest reakcją obronną, drugie aktem świadomości. A świadomość, choć bywa niewygodna, daje wewnętrzną spójność, której wcześniej mogło brakować. Możesz odczuwać, że relacja stała się pusta, jakby zniknęło coś, co kiedyś ją wypełniało. W rzeczywistości zniknęła iluzja. To, co zostaje po jej odejściu, bywa trudne do zniesienia, bo jest pozbawione dawnych usprawiedliwień. Nie ma już narracji, która tłumaczy każde zachowanie. Jest cisza, w której widzisz więcej. I choć ta cisza potrafi boleć, jest też przestrzenią, w której zaczyna się odzyskiwanie siebie. W tym etapie bardzo ważne jest jedno. Twoje odczucia są spójne. Nawet jeśli nie potrafisz jeszcze wszystkiego nazwać, twoje ciało i emocje reagują na realną zmianę. To, że czujesz niepokój, nie oznacza, że coś jest z tobą nie tak. Oznacza, że twoja percepcja nie jest już zagłuszona, a percepcja, raz odzyskana, rzadko wraca do poprzedniego stanu. To właśnie dlatego wiele kobiet mówi, że choć nadal jest im ciężko, czują się bardziej na miejscu w samych sobie. Narcyz ukryty bardzo często liczy na to, że zmęczenie, niepewność i poczucie winy sprawią, że znów zaczniesz wątpić w siebie. Że wrócisz do dawnych schematów, bo są znajome, nawet jeśli były bolesne. Dlatego tak ważne jest, byś wiedziała, że to, co widzisz teraz, jest logiczną konsekwencją wcześniejszych etapów. To nie pojawiło się znikąd, nie jest twoją projekcją. Jest odpowiedzią na fakt, że przestałaś pełnić rolę, która była dla kogoś wygodna. Ten moment bywa trudny, bo nie daje szybkiej ulgi. Nie przynosi natychmiastowych odpowiedzi ani prostych rozwiązań. Nie ma tu spektakularnych decyzji ani jasnych punktów odniesienia, ale daje coś innego, znacznie cenniejszego w dłuższej perspektywie. Daje wewnętrzną spójność. Zaczynasz zauważać, że twoje myśli nie krążą już chaotycznie, że nie analizujesz każdej rozmowy w poszukiwaniu usprawiedliwień, że coraz częściej ufasz temu, co czujesz, zamiast temu, co ktoś próbuje ci wmówić. Nie oznacza to, że wszystko jest już jasne.
Przed tobą mogą być jeszcze chwile zwątpienia, momenty niepewności i pytania bez odpowiedzi. Różnica polega na tym, że te wątpliwości nie odbierają ci już zdolności do widzenia. One istnieją obok świadomości, a nie zamiast niej. I to jest subtelna, ale fundamentalna zmiana. Zmiana, która sprawia, że zaczynasz reagować wolniej, uważniej i bardziej w zgodzie ze sobą. Jeśli masz wrażenie, że po tym, jak przestałaś wierzyć, świat wokół ciebie jakby zwolnił, to dlatego, że nie reagujesz już automatycznie. Dajesz sobie przestrzeń. A przestrzeń bywa niewygodna, bo wymaga obecności. Ale jest też miejscem, w którym rodzi się autonomia. To właśnie ona sprawia, że relacje oparte na kontroli zaczynają się chwiać. Nie dlatego, że ty atakujesz, ale dlatego, że przestajesz podtrzymywać iluzję. W kolejnych etapach tej historii wiele rzeczy stanie się jeszcze wyraźniejszych. Zobaczysz, jak zmienia się jego zachowanie, gdy zrozumie, że twoja trzeźwość nie jest chwilowa. Gdy zauważy, że strach przestaje być narzędziem. To moment, w którym jego działania stają się bardziej zdecydowane, bardziej wyrachowane i bardziej widoczne. I właśnie dlatego tak ważne jest, byś rozumiała, na jakim etapie jesteś teraz. Na razie jednak zatrzymaj się na chwilę przy jednym fakcie. To, co czujesz, ma sens. Twoja reakcja jest adekwatna do sytuacji, nawet jeśli nikt wcześniej nie dał ci języka, by ją opisać. Teraz ten język zaczyna się pojawiać, a wraz z nim możliwość zobaczenia całej dynamiki z dystansu. Dystansu, który nie oznacza obojętności, lecz klarowność. To nie jest koniec tej drogi. To moment, w którym przestajesz iść po omacku. Gdy przestajesz błądzić w ciemności, nawet słabe światło zaczyna zmieniać kierunek twoich kroków. I choć nie musisz jeszcze wiedzieć, dokąd dokładnie zmierzasz, już wiesz, skąd wychodzisz. A to jest ogromna różnica. Jeśli to, co usłyszałaś, poruszyło coś głębokiego, pozwól sobie to poczuć bez oceniania. Nie musisz jeszcze podejmować decyzji, ani wyciągać wniosków. Wystarczy, że widzisz. Widzenie jest pierwszym krokiem do zmiany, nawet jeśli zmiana przyjdzie później. W następnym materiale przyjrzymy się temu, co dzieje się, gdy narcyz zauważa, że nie tylko przestałaś wierzyć, ale też przestałaś się bać. To moment, w którym napięcie przestaje być ciche, a działania stają się najbardziej przemyślane. I właśnie dlatego warto wiedzieć, jak ten etap rozpoznać.